E, witam Was, bliźnięta. To jest dla Was czytanie na czerwiec dwa tysiące dwudziesty czwarty. Zobaczmy, co się u Was będzie działo. Jakaś sytuacja. Ok. E, księżniczka mieczy, czyli paź mieczy. Wyzwania. Wyzwania. Dwójka kijów. Przyczyny, co jest podstawą? Kapłanka. Przeszłość. Sprawiedliwość. Co macie w głowie? Do czego dążycie? Diabeł. Co nadchodzi? Najbliższa przyszłość. Dwójka pucharów i ósemka kijów. Wy w tej sytuacji, bliźnięta w tej sytuacji, król pucharów. Co się dzieje dookoła? Za dużo kart. Twoje otoczenie. Co się dzieje dookoła? Ok. As mieczy. Czego nie widać? Piątka pucharów i potencjalny wynik. As kijów. Dobrze. Dobra, zobaczmy, jaka jest energia tła. Ósemka mieczy. No dobra, <laughs> zobaczmy, co się dzieje. E, no, <laughs> troszkę dla samotnych bliźniąt e, to mam wrażenie, że bliźnięta sobie upo-, upolują kogoś, kogo sobie upatrzyły. I być może mm, już od jakiegoś czasu planu-, planujesz jakby całe przedsięwzięcie, albo do tej pory trzymałeś się bliź-, bliźniaku takiego mm, grania fair, w porządku, nie naciskania, natomiast y, jakby jest, następuje pewna zmiana i po prostu sobie taką osobę uwiedziesz, e, skusisz ją do siebie.
E, ponieważ no, ta dwójka pentakli mówi o tym, że no, trudno tutaj coś za, jakby, no, jakby tę roślinkę y, zasiać i jakby ta fasolka, żeby ona sobie tutaj rosła wspólnie. Więc zawiązanie jakiegoś właśnie nasionka tutaj y, pomiędzy Wami jest dla Ciebie wyzwaniem. No i mam wrażenie, że będziesz tutaj y, wypatrywał sposobności, aby zbliżyć się do tej osoby, bądź wyślesz jasny komunikat do takiej osoby, bo mamy tą ósemkę kijów, no i pojawia się dwójka pucharów, więc może to być jasny komunikat do kogoś, kogo lubisz, kto Ci się podoba, żeby coś więcej z tego było. I to zadziała, bo no, <laughs> mamy tych, tego diabła, czyli pojawia się tutaj namiętność, ale właśnie cała sytuacja również się kończy asem kijów, więc nowy, radosny czas. Mamy asa mieczy w Twoim otoczeniu. Jeżeli powiedzmy nie możesz się tutaj zdecydować, kogo wybrać, to mm, mm, i powiedzmy trzymamy w sekrecie jakby, aby jedna osoba nie dowiedziała się o drugiej, no to to bardzo szybko wychodzi na jaw i w zasadzie rozwiązuje jakiś tutaj problem, problem wyboru. No dobrze, zobaczmy po kolei, co, co jest. Ty w tym miesiącu jesteś tym królem pucharów i on ma dużo miłości do świata. Król pucharów jest tutaj dojrzały, ale król pucharów również jest bardzo tajemniczy, jeżeli chodzi o swoje uczucia. I często jest taki e, nie, mało konkretny. Jak wygląda sytuacja? Księżniczka mieczy i ona się tutaj rozgląda za okazją, rozgląda się za możliwościami, planuje, dogląda jakby swojej przyszłości i obserwuje, co się pojawi na horyzoncie, wypatruje jakiejś okazji dla siebie. I mam wrażenie, że możesz po prostu bardzo aktywnie szukać właśnie kogoś dla siebie. E, oczywiście może to też być czytanie zawodowe, bo nie zawsze właśnie ta dwójka pucharów, dwójka e, kijów e, e, mówi tutaj o związkach. E, jeśli szukasz pracy, to mam wrażenie, że będziesz bardzo dokładnie przeczesywał e, teren, tak jak tutaj, e, i szukał czegoś odpowiedniego dla siebie. I możesz nawet się e, pokusić o trochę takie zagrania nie fair, albo trochę może nawet przekoloryzowanie jakichś swoich umiejętności. Zrobisz to bardzo dobrze, ale dlatego, że mm, Być może do tej pory takie sama na przykład edukacja Twoja, jakaś wiedza nie wystarczyła. Trzeba tutaj dodać jakiś szczyptę jakiegoś właśnie, jakiegoś wow. I o tym mówi diabeł. Trzeba być sprytnym, trzeba sprytnie zagrać z sytuacją, e, przedstawić e, właśnie zawodowo jakiś genialny pomysł albo zaprezentować e, siebie jako coś, co ludzie potrzebują, muszą mieć, ok? <laughs> To jest fajna taka energia, ale ten paź właśnie mieczy mówi o tym, że będziesz bardzo dokładnie tutaj się rozglądał. No i ta dwójka pokazuje, że coś rzeczywiście przychodzi, co albo wysyłasz coś, co jest świetnie odebrane, ok? Dobrze, mamy podstawę, kapłankę i w ogóle fajnie się pokazały te karty, bo mm, przeszłość mamy sprawiedliwość. I obydwie te karty tak jakby oddzielają dzień od nocy, wyznaczają pewną równowagę pomiędzy właśnie dniem a nocą, pomiędzy światem niematerialnym a materialnym. I jest tutaj bardzo dużo takiej wiedzy, em, również takiej, e, której uczymy się z książek, prawda, czy, czy uniwersytet, jakiejś takiej wiedzy, która daje nam pewien, pewien, bycie pewnym ekspertem, bo kapłanka porusza się właśnie pomiędzy czarną świecą a białą świecą. I tak samo w tej talii sprawiedliwość rozdziela to, co jest w nocy, to, co jest jesienią, zimą, od tego, co jest latem i co jest w dzień. Także mam wrażenie, że te dwie karty mówią o tym, że bardzo dobrze znasz swoje możliwości, swoje talenty, masz też dużo wiedzy i no, myślę, że wiesz, jak osiągnąć swoje własne cele, tak powiem to ogólnie. Te karty również mogą mówić, właśnie sprawiedliwość, o podjęciu decyzji, co robisz dalej. I w tym miesiącu już będziesz bardzo aktywnie się przyglądał, jak ta Twoja przyszłość ma wyglądać i wypatrywać ścieżki, którą będziesz podążać, która daje Ci jakąś szansę i możliwość. Ale tak jakby, no, pokazujesz się tutaj, bliźniaku, w tym miesiącu jako dojrzała osoba, która wie, czego chce, ale również zna swoje mocne strony i no, jest tutaj pełna jakiejś wiedzy. No, <laughs> kapłanka u, właśnie u tej podstawy i ten diabeł razem z tym paziem mogą również mówić o tutaj takich działaniach, o których nikt nie wie, albo rozgrywaniu jakiejś gry, którą znasz tylko ty właśnie, bliźniaku, ale po to, żeby osiągnąć jakiś swój własny cel.
Co jest dla Ciebie wyzwaniem? Dwójka kijów mówi o partnerstwie, o zawiązaniu się jakiegoś wspólnego planu między właśnie partnerami. Dwójka kijów w tej talii również mówi o podpisaniu kontraktu, zawiązaniu się porozumienia, które od tej pory będzie wzrastać, ok? I jakie są Twoje cele, do czego Ty dążysz? No i diabeł mówi o mm, e, no, po, pociąganiu, byciu pociągającym, uwiedzeniu, e, zagraniu również psychologicznie, rozegraniu bardzo genialnie tej sytuacji, tak? Czy to jest dla Ciebie sytuacja zawodowa, czy właśnie romantyczna. Jeżeli chodzi o romantyczną sytuację, no to diabeł mówi o tym, że jesteśmy bardzo sexy i e, wykorzystujemy tutaj całą gamę atutów po to, żeby zrobić wrażenie i żeby przyciągnąć do Ciebie tą osobę, żeby nie mogła się nam oprzeć. No i mając tą wiedzę kapłanki i z tą sprawiedliwością tutaj, mam wrażenie, że dobrze znasz tą grę <laughs> i wiesz, co robić, żeby osiągnąć taki właśnie cel. E, co nadchodzi? E, mamy wiadomość e, od osoby, która jest nam bliska, z którą właśnie mamy problem z zawiązaniem tym, tego porozumienia. Ponieważ e, ósemka kijów mówi po pierwsze o tym, że sytuacja nabiera tempa, bo ta ósemka właśnie kijów mówi o informacjach, ale są to też znaki, które przyspieszają wydarzenia, ok? I to może być romantyczna wiadomość wysłana do osoby. Możesz również właśnie wyznać jakieś uczucia osobie, ok? Będzie to trochę zaskoczeniem, no ale ten as mieczy dla mnie pokazuje jasność, bo tak jakby ta noc się tutaj um, jest teraz bardzo klarowna i as mieczy mówi o właśnie klarowności, o jasno postawionej sprawie. No i ta w ogóle ósemka mieczy, jeżeli to czytanie do Ciebie trafia i to jest tak, że jest jakaś relacja z kimś, która ma się ku jakiemuś, jakiejś przyszłości, jest jakaś zablokowana albo jest pomiędzy Wami przestrzeń, bo ósemka kijów może mówić o tym, że jesteście na odległość i trzeba to jakoś szybciej popchnąć do przodu albo dać jakiś znak tej osobie, aby ta sytuacja się rozwinęła i przeszła zupełnie na kolejny etap. Bo mamy pod całym właśnie, pod całą talią mamy ósemkę mieczy. Jest to karta jednak ograniczeń właśnie, ograniczeń pomiędzy tą ósemką a tą. Natomiast ten as mieczy jakby przecina jasność w sprawie, Klarowność przecina tutaj jakieś niedomówienia, jakieś domysły, które właśnie tutaj mamy w postaci tej kapłanki i no, ten król pucharów również jest bardzo tajemniczy zwykle, zwłaszcza jeżeli chodzi o jego uczucia. Więc tu może być jakaś wiadomość, albo wysłana przez Ciebie, albo otrzymana od kogoś, która od razu tak jakby zmienia e, tych, e, tą parę e, właśnie w dwójkę pucharów, coś, e, co się zaczyna e, e, i uczucie, które zaczyna teraz kwitnąć. E, no, jak się wszystko kończy, mamy du-, du-, dużo namiętności, bo ta, ten as mieczy, ta jasność w sprawie e, i as e, kijów mówi o zupełnie nowym początku, o nowym etapie, o radości. I no, też mamy tą szóstkę właśnie kijów, czyli osiągnięcie własnego celu. Też dużo takiego fanu i energii takiej żywiołowej tutaj. Nowy zupełnie etap. I no, mam wrażenie, że ten znak dany tej osobie jest tutaj bardzo istotny. Czego nie widzisz a propos tej sytuacji, tego wypatrywania i obserwacji? No mamy piątkę pucharów i chciałam dobrać sobie do tej karty, bo piątka pucharów w tej talii mówi, że prawie stracone, tak jakby prawie wszystko tutaj zwiędło. Jeżeli rzeczywiście czekamy, e, prawda, aż, aż coś się zadzieje ze strony tej osoby, to możemy się nie doczekać i może cała ta sytuacja tak podwiędnąć e, i mieć się ku końcowi, ponieważ tak jakby, e, prawda, brakuje tej wody, brakuje tej słodyczy, żeby te rośliny zaczęły kiełkować, ok? I właśnie cały sęk w tym, żeby ten król pucharów, który ma wody pod dostatkiem, trochę tej wody tutaj dał w postaci tej wiadomości, bo na razie jest tak jakby sytuacja jest zablokowana, a trzeba tak jakby ją odblokować informacją. No dobra, zobaczmy, pokaż mi jeszcze tą piątkę pucharów, bo piątka pucharów mówi o tym, że coś możemy stracić, że coś akurat w tej talii to jest jeszcze do odratowania, ale prawda, trzeba się orientować, bo to może, może być stracone, ok? I dlatego on, ona, ta księżniczka mieczy tutaj ogląda wszystko bardzo dokładnie. Tu może być również takie ryzyko, że jeżeli mamy jakąś znajomość na odległość, może ona być taka ryzykowna i trzeba tutaj zadziałać e, i słuchać się swojej intuicji, bo kapłanka też mówi o intuicji, e, żeby tak jakby tego partnera znowu do siebie przyciągnąć, e, prawda, e, diabeł, czyli stworzyć potrzebę, potrzebę mm, bycia razem, namiętności również, tak? Bo diabeł mówi również o tych przyjemnościach i namiętnościach. E, no, bo prawda, te kwiatki jak nie dostaną wody, to zwiędną. Okej, ale dla mnie ten as kijów razem z tym e, diabłem mówi tutaj, że e, tutaj jest dużo takiego płomienia, dużo takiej energii właśnie płomiennej, więc mam wrażenie, że może być tutaj szybka podróż do tej osoby albo wiadomość, która tutaj podsyca właśnie e, serce i nowy start, nowy początek. No dobrze. No i też możliwość tej dwójki e, kijów, bo prawda, od asa idziemy do dwójki. No dobrze, e, pokaż mi, co to jest ta piątka pucharów najpierw. Piątka pucharów. Uuu, okej, no dwójka pucharów, czyli dokładnie to. E, uważaj, żeby ta właśnie e, twoja relacja jakoś nie, nie uschła, nie, jakby nie odeszła w jakąś niepamięć. E, miej oko właśnie na swoją partnerkę, partnera e, tutaj. E, e, obserwuj, zwłaszcza jeżeli e, właśnie mm, e, jest tutaj jakieś, jakaś podróż, albo jakaś taka rozłąka, albo relacja na odległość. Także zdecydowanie tutaj tarot radzi, aby przypatrzyć się partnerce, partnerowi, czy nie jest zaniedbany, czy tak jakby nie dajemy, prawda, uczuć, albo nie okazujemy za dużo uczuć, ponieważ król pucharów, on ma dużo uczuć, ale on jest taki właśnie milczący, tak? No dobrze, także zdecydowanie tutaj e, e, uważaj, żeby ci relacja nie, nie podwiędła. <laughs> Okay? Dobra, jakie są rady dla bliźniąt? E, sąd, okej. I to jest, prawda, znowu e, mamy tutaj sprawiedliwość, czyli pewien osąd i tutaj mamy sąd. Sąd mówi o, o drugiej szansie. E, Sąd mówi o powstaniu z martwych, e, także tu może również chodzić o relację, która właśnie tak być może odeszła trochę w niepamięć, albo podgrzewasz ją od nowa. Sąd mówi również o nowym początku, nowym starcie, E, I jest to też karta, która mówi, że czas nas goni, że to jest ostatni moment, albo teraz wyjdzie, albo w ogóle to nie wyjdzie. Także, bo ponieważ ten anioł budzi tą trąbą wszystkich umarłych, więc ogłasza coś wszem wobec. To jest taki wake up call. Obudź się, e, bliźniaku, przypatrz się swojemu partnerowi, bo możesz żałować, że nie zadbałeś o niego czy o nią tutaj. I um, użyj swojej intuicji i zdecydowanie tak jakby zobacz, co się tutaj dzieje. Um, zastanawiam się jeszcze, jeśli, prawda, kusi Cię tutaj ktoś, kto jest jakby spoza Twojego zainteresowania, spoza tak jakby Twojego związku, no to e, mam wrażenie, że tutaj e, może to jakoś otworzyć jakąś puszkę Pandory, bo mamy asa mieczy w tej pozycji tnącej i asa kijów, który jest tutaj wynikiem, i sprawiedliwość jest tutaj jakby pewnym osądem. Ale jeśli tak jest w Twojej sytuacji, to raczej to tylko przyspiesza coś, co, mm, um, co już zostało zadecydowane w przeszłości tutaj. No dobrze, także taki gorący miesiąc, myślę, czerwiec, e, e, ale też bardzo taki radosny. E, także to wszystko, bliźniaki. Widzimy się w przyszłym miesiącu.